Halo, halo, witajcie. Tu Radio Szczumic. Przez ostatnie pół roku stosunkowo mało, naprawdę mało zajmowałem się mm, tematami geopolityki. E, samym kowidem też tak naprawdę niezbyt wiele. Mm. Była to, była to sytuacja, y, którą y, wprowadziłem świadomie w swoich programach. W zasadzie brak, brak pewnych programów tego typu. Zabrakło tych programów takich śledczych, tych dość długich, które przedstawiały różne informacje ze świata. Dlaczego? Dlatego, bo stwierdziłem, że faktycznie no, jest tego dość dużo. Wyczułem, że tematy cały czas wracają, obieg jest ten sam, co jakiś czas wraca to samo, co było już poruszone i ponownie trzeba to yy, sprawdzać, wałkować i okazuje się, że to to samo. Yy, Te same środowiska powtarzają te same rzeczy. Ja też po części byłem w tych środowiskach, czyli albo wałkujemy apokalipsę i, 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 i znaki różne. To też dotykałem, z tego zupełnie się nie wycofałem, ale szukanie antychrysta, szukanie powiązań politycznych, szukanie powiązań finansowych, badanie Big Pharmy, badanie Big Techu, cały czas wałkowanie, pozwy niby jakieś tam prawne, wielkie rozprawy, które mają być, cały czas mówienie, że ktoś protestuje, że tu protesty, tam protesty, a w Polsce nic, tak? Cały czas ta sama narracja. I, i, i cały czas te same linki od różnych osób do mnie trafiają o, o tej samej tematyce. No i yy, stwierdziłem, że robię sobie od tego przerwę, żeby złapać dystans, bo odniosłem wrażenie, że jestem na karuzeli, która zapiernicza jak szalona, yy, nad którą na pewno nie mają kontroli właśnie te kanały informacyjne niezależne, bo cały czas gadają o tym samym, w kółko to samo, w koło Macieju i nic z tego nie wynika. Yy, no i patrzę na to z dystansu i faktycznie nic z tego nie wynika. Mamy te same wiadomości, które mieliśmy teraz. Właśnie przejrzałem jakiś protest wielki w Brazylii, całe ulice zasiane niby dwa miliony czy tam trzy miliony. Ja już nawet nie wiem, czy to jest faktycznie z tego okresu, czy to jakiś karnawał w Rio i <laughs> filmik sprzed lat. Już ciężko nawet to sprawdzać i, i, i poświęcać temu czas.
Bo dostajemy te same tematy, dostajemy i, i my je wypluwamy i nic z nich nie wynika. I znowu je dostajemy, wypluwamy i nic nie wynika. I wydaje mi się, że jesteśmy, staliśmy się, mówię o tych, tych, tych youtuberach czy tam dziennikarzach niezależnych, staliśmy się świadomie, bardziej lub mniej świadomie narzędziami no, tych, tych samych, którzy zarządzają na przykład głównym ściekiem informacyjnym, tak? Rzucane są nam ochłapy, które są nazywane teoriami spiskowymi i możliwe, że w nich jest część prawdy. No ale co z tego? Co się zmienia, tak? Podawanie tych informacji sprawia, że oswajamy ludzi z nimi, ludzie stają się na nich, na nie nieczuli, przestają na nie zwracać uwagę, albo nawet coraz bardziej ludzie wierzą w to, że to jest kłamstwo, czyli że to faktycznie są teorie spiskowe. Nic z tego typu śledztw, informacji nie wynika. Nie wiem, czy zauważyliście, czy się ze mną zgadzacie. Jest jakiś postęp w jakimś kierunku, nie wiem, coś się zmieniło? I przez te ostatnie dwa tygodnie zacząłem się znowu zastanawiać, bo, bo poczułem znowu jakiś taki głód drążenia tych tematów. Czy warto i co to zmieni, co to sprawi? Nie wiem, co zrobić, powiem wam szczerze, bo wydaje mi się, że ta praca, no na pewno będę miał większą oglądalność, to na pewno, tylko czy o to chodzi, nie? Czy o to chodzi, żebym sobie podbił oglądalność i no nie wiem, no. No chyba nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, żeby dociekać, yy, dotykać sedna sprawy. I, I dzięki temu pół roku, które bardziej poświęciłem na rozważania duchowe niż te geopolityczne, yy, dochodzę do wniosku, to już w paru tych programach yy, mówiłem, że yy, najskuteczniejszy jest bierny opór, czyli olanie wszelkich informacji tak naprawdę. Tych teorii spiskowych też, tych apokaliptycznych różnych, apokalipsę trzeba znać, pismo trzeba znać, nie o to mi chodzi, nie? Ale nakręcanie się na to, ja pamiętam na początku całej tej plandemonii natrafiłem na jakiegoś pastora ze Stanów, taki w bordowej czapeczce zarośnięty cały czas, że już przyjście, już porwanie i nie wiem, chyba do tej pory o tym mówi, a to już miało być dwa lata temu, nie? I no, ludzie idą za takimi rzeczami. To jest odwracanie uwagi od sedna. My nie mamy szukać antychrysta, wyczekiwać porwania jakoś tak namiętnie. No tak, mamy na nie być ogólnie gotowi, ale poprzez nasz styl życia, bo ono każdego zaskoczy, tak? Jeśli w ogóle do niego dojdzie, bo to też są różne teorie, już nie chcę o tym dzisiaj mówić, tak? Tylko mówię do tych, którzy wierzą akurat w porwanie, to, to też no, jasno jest napisane, że każdy będzie zaskoczony przyjściem ponownym.
Mesjasza, tak? I czy będziesz wierzył w porwanie, czy nie, czy jak bardzo będziesz do niego się szykował i wyliczał z różnych wzorów i informacji, to i tak nic ci to nie da, bo będziesz zaskoczony. Jedyne przygotowanie jest takie, że odpowiednio znasz pismo, znasz ratunek, znasz prawdę, wiesz, którędy prowadzi droga, tak? No ale o tym to mówiłem przez ostatnie pół roku w, w różny sposób, więc dzisiaj już nie będę. Także nie bagatelizuję pisma, to po to taka dygresja. Ale y, y, przykładanie złej wagi do niego, złej uwagi, y, nastawianie się na y, sensację wszędzie, efekt ma żaden. Y, cały czas niewola jest y, pogłębiana. Więc kompletne zignorowanie mainstreamu, y, informacji y, sensacyjnych. Y, No gdzie ten Kennedy a propos sensacyjnych rozpraw sądowych i w ogóle tego, że obalany system, no nic się nie dzieje. To jest upuszczanie powietrza tylko. Olać wszystko, żyć, olać przepisy, które są nie, <laughs> nielegalne, żyć tak, jak się żyło te dwa lata, trzy lata temu. Zobaczcie, no wasza uwaga, my podniecamy się w internecie, ja też, tak, tu, tamten coś wstawił, tu się buntują, tam coś, tu kolejny spisek, tu znowu Fauci coś tam. Każdy już ma tyle pomysłów i teorii na, na, na te rzeczy i co z tego? No i tak mam wrażenie, że tańczymy według muzyki, którą nam y, grają globaliści. A oni dalej robią swoje. Więc y, no dzisiaj proszę was o komentarze, co, co myślicie o, o moich spostrzeżeniach. Y, co myślicie o tym, żebym znowu zaczął się bardziej zajmować jakimiś tematami geopolitycznymi i, i wyciąganiem tych różnych bzdur, syfu i przeróżnych kłamstw. I czy myślicie, że w ogóle to ma jakiś sens? No bo ktoś może powiedzieć, że ma to sens informacyjny, że informujemy jak, jakichś ludzi, ale ludzie już są tak nastawieni, że jest taki podział, że nikt w to nowy nie uwierzy, a jeśli to ma jakiś efekt, to pogłębia się ich przekonanie o tym, że się jest jak tam teoretykiem spiskowym czy coś, tak, jak to oni tam nazywają, niech się nazywają. Więc bardzo proszę was o, o, o wasze myśli i o to, czy, czy w zasadzie powinienem dalej, czy powinienem wracać do tego, co tam robiłem rok temu, półtora roku temu. Dzięki, trzymajcie się.